Cześć, witam was wszystkich serdecznie, z tej strony Warden i jestem właśnie na samym końcu siedmiu ponad godzinnego, prawie ośmiogodzinnego livestreamu ze startu sezonu i chciałem wam pokazać mniej więcej, co ukończyłem i podzielić się z wami tym, co faktycznie dobrze zadziałało i w jaki sposób możecie wy też zacząć bardzo szybko i bardzo mocno sezon. Po pierwsze, okazało się, że barbarzyńca faktycznie jest bardzo, bardzo mocny. Pod młot starożytnych cały czas go budowałem tak, jak miałem plan. Zaczęliśmy powoli robić tutaj już pojedyncze trzęsienia ziemi, wywoływać różnymi efektami. Natomiast w tym momencie mam sześćdziesiąty drugi poziom paragonu i oczywiście wbity max level. Max level wbiliśmy około północy, także po troszeczkę ponad pięciu godzinach grania. To, co Wam ogromnie polecam, no to przede wszystkim faktycznie robić te dokładnie nowe zielone strefy przypływów. Są one pełne szeptów i to szepty są potrzebne po to, żeby tutaj odblokowywać coraz dalej postęp reputacji wiedźm. Skończyliśmy sobie pełną linię fabularną tego, także tutaj tego Wam nie będę zdradzał. To, co bardzo, bardzo warto wiedzieć na samym starcie sezonu, no to słuchajcie, w ramach tych nowych stref przypływów, w ramach postępu, który tutaj z wiedźmami będziecie robili, zobaczycie nowy rodzaj specjalnych podziemi, które nazywają się root hold. Ich tutaj w tym momencie nie widzę, natomiast są do nich specjalne klucze. Macie tutaj, o dokładnie, Whispering Wood. To są specjalne klucze otwierające nam takiego rodzaju podziemia. Ja na szybko się do jednego takiego przeteleportuję, żebyście tylko zobaczyli, jak wygląda drop w nich, bo to jest coś magicznego. Blizzard najprawdopodobniej będzie to nerfił tak naprawdę, ponieważ ilość legendarek, które tutaj dropią, jest absolutnie przesadzona. Także ja nawet nie będę włączał sobie żadnych miksturek tutaj, może tylko włączę tą jedną sezonową. Nie, nie będę jej specjalnie włączał, żebyście zobaczyli sobie po prostu, jak te podziemia wyglądają. Także tutaj wybieramy sobie różne nagrody i kary. Oczywiście wybieramy to, co daje nam największe plus Major Rewards. Możemy na każdym takim etapie wybrać sobie dwie dodatkowe takie modyfikacje tego podziemia. I słuchajcie, mamy korzenie do otworzenia, także zaraz zobaczycie, co się dzieje, kiedy te korzenie otworzymy. Możecie w międzyczasie zobaczyć, jak wygląda gameplay tym buildem właśnie. Widzicie to? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć przedmiotów, z czego dwa od razu ancestrale. Ja jestem na tormencie pierwszym, słuchajcie. Jeszcze raz, zobaczcie. No sypie podwójny, podwójny, e, podwójny ancestral, słuchajcie, dwugwiazdkowy.
E, sypie z tego kosmicznie, nieprawdopodobnie. Hełm, słuchajcie, Tuskhelm Yorick, e, jeżeli chcecie grać buildem pod, e, pod e, twistery, to byłby fajny hełm. I zobaczcie, kolejny root i kolejne znowu po prostu całe, całe ogromne ilości legendarek z tego się sypią. Także bardzo warto nie pomijać sobie tych y, dodatkowych podziemi. No i widzicie, że doszedłem do kolejnego wyboru. Tutaj mamy y, plus jeden Exposed Root, więc jeszcze dodatkowy jeden taki korzeń tam będziemy mieli. I plus jedną małą nagrodę tutaj sobie na przykład wybierzmy. No i otwieramy kolejne drzwi i tym razem mamy tych Exposed Root sześć tutaj. Normalnie byłoby ich pięć. Dostaliśmy plus jeden, także dziewięć takich korzeni w ramach tego podziemia. Słuchajcie, no to e, zapełnia się skrzynka po prostu, nie? E, trzeba wracać w środku podziemia, e, trzeba wracać e, do miasta, żeby się oczyszczać tak naprawdę. Tak dużo tutaj tego wszystkiego dropi. E, także bardzo, bardzo Wam polecam to. E, fajnie sprawdziła się strategia zrobienia sobie tych, mm, tych e, twierdz. E, faktycznie dzięki temu szybko dobiliśmy. Natomiast nie wiem, czy troszeczkę szybciej nie byłoby, gdybyśmy faktycznie zostali tylko i wyłącznie w tych e, nowych Witch Tide'ach, bo tam naprawdę też bardzo dużo tych, e, tych szeptów się robi. E, wszystko tam jest bardzo fajne i dynamiczne. E, także słuchajcie, no ja będę teraz już tutaj zawracał się. Widzicie te ilości dropów? Jest to naprawdę kosmiczne. O, nie udało mi się przeteleportować z powrotem. E, jeszcze Wam na szybko pokażę, jak aktualnie wygląda moja postać e, i będę się już zbierał, bo naprawdę zrobiła się późna godzina, ale bardzo przyjemny start sezonu. E, słuchajcie, moja postać prezentuje się w ten sposób. Mamy dwa zestawy run, Jaxgar i Semtek. Przede wszystkim runa Tek tutaj powoduje, że możemy tworzyć sobie dużo tych naszych trzęsień ziemi. Tutaj mam aspekt Might, Juggernaut, Ancestral Force, Numbing Wrath, Ghost Walker. Tutaj mamy Incendiary Fissures, tutaj mamy Vehement, Vehement Brawlers, Earthstriker i Earthquakes. Natomiast tutaj Bul-Kathos, Vocalized Empowerment i Bold Chieftain. Słuchajcie, super, super się tym naprawdę gra. Drzewko umiejętności Wam też mogę na szybko pokazać, jak się w tym momencie kreuje, ale będę je jeszcze zmieniał pod bardziej endgame'owe. Używamy tu Unconstrained, używamy Call of the Ancients, bardzo przyjemnie się tym gra. Jeszcze pokażę Wam, jak wygląda to nowe menu mocy wiedźmowych. Tutaj je możemy sobie upgrade'ować. Naciskając F od razu możemy szybko przypisywać sobie te, te specjalne materiały. Bardzo fajny, słuchajcie, sezonowy start i ja się już nie mogę doczekać, aż dalej będę puszował pit. W tym momencie, jak widzicie, nie mam jeszcze żadnych unikatów, bo powoli, powoli zaczynamy dowiadywać się, gdzie nowe unikaty dropią, także jeżeli szukacie klaty pod ten build, podobno dropi ona z bestii lodu, a spodnie pod build nekromanty, spodnie Kesima dropią, słuchajcie, z Lorda Zira, także taka szybka podpowiedź jeszcze, A ja, ja naprawdę wam polecam farmienie, ekspienie sobie tutaj w tych nowych polowaniach na głowy, w headhuntach właśnie, w tych strefach zielonych, których kilka naraz na mapie wam się pojawia. No i te właśnie nowe podziemia, te, te właśnie root holdy są, są niesamowite. Gdzieś tu, o, tutaj mam na przykład taki do, do otwierania tych root holdów klucz. Słuchajcie, to będzie ode mnie na tyle. Żegnam was wszystkich serdecznie. To był Warden Slytha i keep grinding. Jeżeli podobał ci się ten film, zostaw łapkę w górę i nie zapomnij o zostawieniu komentarza dla statystyk. Jeżeli chcesz, możesz zostawić też subskrypcję na kanale.